To trzy kubki i trzy złote monety. Zadanie polega na tym, żeby umieścić monety w kubkach tak, by w każdym kubku znalazły się trzy monety.
Ho, ho! Zagadka jak się patrzy. Tada!
No nie może być, rozwiązaliście zagadkę. No dobrze, słucham. Trzy życzenia.
Hał, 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 hał.
Proszę bardzo, Reksiu.
Hej, no ja też chcę być mądry, zdrowy i piękny.
Proszę bardzo, Kretesie. Zostało wam jeszcze jedno życzenie.
Wstrzymajmy się z tym trzecim życzeniem, Reksiu. Ani chybi będzie ono nam wkrótce potrzebne. Bierzmy lampę i ruszajmy dalej.
Hola!
Gratulacje, inspektorze Reksiu! Spisał się pan na medal. Góra zamarzła. Teraz czekam na nowy pałac.
Reksio potarł lampę. Nadeszła pora, aby wypowiedzieć ostatnie życzenie.
Mm, wow, wow, hał, hał.
Hmm, pałac, tak? No dobrze, panowie, skoro takie jest wasze ostatnie życzenie. Proszę, oto pałac.
Mm, no taki sen. Ale przynajmniej murowany. Smok nie stopi, wilk nie zdmuchnie.
Przykro mi, ale innych nie było.
Gratulacje, inspektorze Reksiu! Spisał się pan na medal.
No, to na mnie pora.
Dzień dobry, zastałem. Witam was, jestem czarodziej Chrumburak. Zdaje się, że, że ktoś mnie szukał. Ależ ja mam wyczucie czasu.
No nie wierzę, ale mamy szczęście. Już myśleliśmy, że ta przygoda prowadzi nas donikąd. Yy, oto dzielny pies Reksio, a ja jestem y, Kret Kretes.
Hał, hał, hał.
Co chcielibyście się dowiedzieć od najbardziej magicznego wieprza w historii?
Zapytaj o drób chaosu. Hał, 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 hał.
Jaki drób chaosu? Nic nie wiem.
Oj, na kopiec Kreta i Kilimandżaro, aleśmy wdepnęli, Reksiu.
Zapytaj o tego, który tak potwor... Zapytaj, co u niego słychać. Hał, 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 hał.
Co u mnie słychać? No nie najlepiej. Moja moc magiczna wyraźnie słabnie. Nie jestem w stanie czuwać nad krainą bajek. Nie wiem, czemu wszyscy zamienili się w żaby.
O matko!
Zapytaj o tego, który tak potwornie mąci. Hał, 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 hał.
Co najmniej jedna część stroju tego, który tak potwornie mąci, jest czerwona. Być może i płaszcz, i kapelusz.
Reksiu, czemu nie wybrałeś niebieskiej kości? Już byśmy byli w domu.
Żegnam was gorąco i życzę powodzenia.
A ja chłodno i ozięble. Ale tylko dlatego, że jestem królową śniegu. E, tak naprawdę też wam życzę powodzenia.
No, przepiękna nora! Jeszcze raz dziękuję. Mam nadzieję, że przydał się wam magiczny grzebień. Tu zbuduję piec. Tu zbuduję piec. Tam postawię kociołek. Tu zbuduję piec. A tam będzie schowek na miotły.
I ruszyli.
A, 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 ałała! A, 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 au, au. A, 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 o, o matku, o, a, oj, oj, oj. A, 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 ałała! A, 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 au. A, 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 o, o, ałała! A, au. A, a, au, au. A, ałała! A, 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 o, o, mat, ałała! A, a, oj, oj, oj. A, a, oj, oj, oj. A, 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 au, au. A, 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 o, o matku, o, a, ratunku, a.
Nadchodzi Sermagedon!
Oj! A, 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 o, au, au. A, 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 o, au. A, au. A, a, oj, oj, oj. A, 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 o, o matku, o, a, ratunku.
Lecieli, lecieli, aż wreszcie dolecieli.
Widzę Magix przed nami.
Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru. Zamiana w żabę. Dobry wybór, Reksiu. Podejdź do manekina. Oto symbol czaru ofensywnego zamiana w żabę. Trafiony nim przeciwnik zacznie zamieniać się w żabę. To skutecznie utrudni mu rzucanie czarów. Doskonale. Spróbuj jeszcze raz. Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru. Ochrona przed ciemnością. Dobry wybór, Reksiu. Podejdź do manekina. Oto symbol czaru ochrona przed ciemnością. Bardzo dobrze. Za chwilę mój magiczny manekin spróbuje cię zaatakować. Wykonaj prawidłową zasłonę. Doskonale. Spróbuj jeszcze raz. No, Reksiu, wygląda na to, że nauczyłeś się wszystkich czarów drugiego poziomu. Czas, abyś poznał Waldemara Morsa, nauczyciela zaawansowanej magii. Waldi Mors mieszka daleko stąd, na drugim końcu krainy czarów. Udaj się do przystani i przekaż Smokrętowi hasło, które brzmi Wesoły Grzechotnik, a zabierze cię do Waldi Morsa.
Oj, jaki piękny zachód słońca! Jak namalowany!
Wypowiedz hasło Waldimorsa.
Uuu, panowie czarodzieje, czyż nie tak? Kurs do Waldemara Morsa robi się. Au, au, au.
Przed nami siedziba Waldimorsa.
Podróż dobiegła końca. Wkrótce Reksio i Kretes mieli poznać samego Waldemara Morsa.
No, nie mogę się doczekać.
Poczekam tu na was.
Nagle upiorna kura zagdakała po raz ostatni i zapadła się pod ziemię.
Nowy uczeń? Witam, jestem Waldemar Mors, nauczyciel zaawansowanej magii. Oto zaklęcia, których mogę cię nauczyć.
Zapytaj o drób chaosu.
Mam pewną hipotezę. Posłuchajcie. Kraina czarów utrzymywana jest w równowadze dzięki wszechobecnej mocy magicznej. Jeśli ktoś spróbowałby skupić, zgromadzić, zassać całą moc magiczną, powstałaby pustka. A taką pustkę mógłby wypełnić chaos. Myślę, że ponury drób, o który pytasz, reprezentuje właśnie chaos. To znaczyłoby, że ktoś kradnie moc magiczną, a tym kimś może być tylko jeden z nas, jeden z siedmiu czarodziejów, zdrajca.
Oj, na kopiec Kreta i Kilimandżaro, aleśmy wdepnęli, Reksiu.
Zapytaj o tego, który tak potwornie mąci.
Podejrzany ma albo niebieski płaszcz, albo wzorek w księżyce. Na pewno nie ma obu.
Mm, to porażające.
Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru. Ciemność. Proszę, przygotuj różdżkę i podejdź do manekina. Oto symbol czaru ofensywnego ciemność. Trafiony nim przeciwnik pogrąży się w chmurze ciemności i będzie miał problemy z trafieniem cię czarem ofensywnym.
Doskonale. Spróbuj jeszcze raz. Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru. Koła i wiry. Proszę, przygotuj różdżkę i podejdź do manekina. Oto symbol czaru ofensywnego koła i wiry. Trafiony nim przeciwnik będzie miał problemy ze skupieniem wzroku, co skutecznie utrudni mu rzucanie czarów. Doskonale. Spróbuj jeszcze raz. Nie, jeszcze nie jesteś gotowy. Ochrona przed
Jak wam się podobał Waldi? Sympatyczny z niego morszcz, nie?